Okay. This is a special announcement. Okay. This is a special announcement.
Dzień dobry, nazywam się Michał Piotrowiak, jestem specjalistą chirurgii plastycznej. Zajmuję się poprawianiem wyglądu, funkcji moich pacjentów, pacjentek. W ten sposób staram się spełnić ich marzenia. Ja natomiast dzisiaj witam Państwa w moim spełnionym marzeniu, czyli w mojej własnej klinice. W klinice Piotrowiak funkcjonuje szpital jednodniowy, w ramach którego jest blok operacyjny oraz 14 miejsc pooperacyjnych. Dysponujemy bardzo komfortowymi, dużymi salami chorych z możliwością noclegu osoby bliskiej. Posiadamy też olbrzymi parking, dzięki czemu odbiór osoby po operacji przez tych bliskich jest nieutrudniony. Pula zabiegów, na które zapraszamy, jest zgodna z tym, co można znaleźć oczywiście na naszej stronie www. Obejmuje całość zabiegów w zakresie chirurgii plastycznej, estetycznej, rekonstrukcyjnej, również z tak rzadko spotykanymi zabiegami, jak na przykład powiększanie penisa. Główną częścią operacyjną chirurgii plastycznej są zabiegi na piersiach. Oprócz tego powłoki brzuszne, nosy, lifty twarzy, korekty uszu, korekty powiek, korekty ramion, ud, labioplastyka, liposukcje różnych okolic ciała. Klinika Piotrowiak znajduje się na obrzeżach Trójmiasta. Jesteśmy kilometr od granic administracyjnych Gdyni. Jest to miejsce genialnie skomunikowane zarówno z resztą wybrzeża, drogą szybkiego ruchu, jak i autostradą w kierunku południa kraju. Trójmiasto oczywiście dysponuje lotniskiem, więc tutaj skomunikowanie jest dużo szersze. Dla osób mieszkających na trasie Pendolino wsiąście do pociągu w Warszawie, wysiadamy w Trójmieście, zajmuje dużo mniej czasu niż trudna podróż samochodem. Klinika Piotrowiak to nie tylko chirurgia plastyczna. Funkcjonujemy jako centrum medyczne, w ramach którego będą się odbywały zabiegi z zakresu laryngologii, ortopedii, chirurgii ogólnej, chirurgii dziecięcej, ginekologii. Konsultuje u nas również pani doktor dermatolog, zajmująca się także medycyną estetyczną. Do dyspozycji naszych pacjentów pozostaje również psycholog, seksuolog, także spektrum jest bardzo szerokie.